Witam Cię serdecznie na moim blogu Zoo w świecie spółek. Kolejnym etapem w procesie powstania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością jest wniesienie wkładów przez wspólników na pokrycie całego kapitału zakładowego. W przypadku, gdy wspólnicy objęli udziały za cenę wyższą od wartości nominalnej, zobowiązani są do wniesienia nadwyżki. Wkłady w postaci pieniężnej wnosi się poprzez wpłacenie gotówki do kasy spółki lub dokonanie przelewu na rachunek bankowy spółki. Tutaj należy podkreślić, że spółka w organizacji może zawrzeć umowę rachunku bankowego, dzięki czemu wspólnicy mogą przekazać środki pieniężne, dokonując przelewu tytułem pokrycia objętych udziałów. Poza wkładami pieniężnymi istnieją także wkłady w postaci niepieniężnej, czyli aporty. W tym przypadku ich wniesienie łączy się z przeniesieniem prawa własności rzeczy lub praw majątkowych. Tutaj stosujemy przepisy kodeksu cywilnego. Wkłady przechodzą na spółkę z chwilą zawarcia umowy spółki, ponieważ skutkiem zawarcia umowy spółki z o.o. jest uzyskanie przez nią podmiotowości prawnej. Analizując przepisy kodeksu cywilnego, możemy zauważyć, że umowa sprzedaży, darowizny lub inna umowa zobowiązująca do przeniesienia własności rzeczy oznaczonej co do tożsamości, a taką umową jest nasza umowa spółki z o.o., przenosi własność na nabywcę. W sytuacji, gdy przedmiotem aportu są rzeczy oznaczone co do gatunku, do skutecznego przeniesienia własności wymagane jest przeniesienie posiadania rzeczy. Niewykonanie lub nienależyte wykonanie przez wspólników zobowiązań dotyczących wniesienia wkładów skutkuje możliwością wystąpienia przez zarząd przeciwko wspólnikom z odpowiednimi roszczeniami. Tak jak już wspominałem kilkukrotnie w poprzednich odcinkach, przy zawiązaniu spółki z o.o. w trybie formularzowym za pomocą wzorca umowy przepisy odstępują od zasady, że wkłady na pokrycie całego kapitału zakładowego powinny być wniesione w całości jeszcze przed zgłoszeniem spółki do rejestru. Jest to nowe rozwiązanie wprowadzone do obrotu prawnego w 2011 roku, pozwalające na odejście od zasady pełnego pokrycia kapitału zakładowego spółki z o.o. przed jej zarejestrowaniem. Wykorzystując możliwość skorzystania z trybu S24 z wykorzystaniem wzorca, wnosimy jedynie wkłady pieniężne. Pokrycie kapitału zakładowego powinno nastąpić nie później niż 7 dni od dnia wpisu naszej spółki do rejestru. W tym trybie nie mamy możliwości wniesienia wkładów w postaci niepieniężnej lub wkładów mieszanych. To ograniczenie trwa jednak tylko do momentu wpisania spółki do rejestru.
Po rejestracji możemy wnosić wkłady na zasadach ogólnych, czyli w postaci wkładów pieniężnych i niepieniężnych. Jeżeli wkłady nie zostaną wniesione w ciągu tego 7-dniowego terminu od dnia wpisania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością do rejestru, sąd rejestrowy może wezwać spółkę do uzupełnienia wkładów pod rygorem nałożenia grzywny. Sąd umieszcza także w rejestrze informację, że wkłady nie zostały wniesione na pokrycie kapitału zakładowego. Celem wprowadzonych zmian w 2011 roku miało być spowodowanie szybkiej rejestracji spółek z ograniczoną odpowiedzialnością poprzez uproszczenie i odformalizowanie procesu zawiązywania spółki oraz pokrywania kapitału zakładowego. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w następnych odcinkach.